Cześć, witam Was w kolejnym vlogu, słuchajcie, vlogu z garażu. E, dzisiaj mamy Astrę dwójeczkę i taki powiedzmy przegląd e, powakacyjny. Powakacyjny przegląd sobie zrobimy. Auto ostatnio dosyć dużo najeździło, więc trzeba sobie zażyć. Dostałem karteczkę. W sumie fajnie zawsze coś to mieć napisane. Żeby coś zrobić, to e, naprawić, sprawdzić. E, pierwsze co, mamy LEDy. LEDy. Chodzi o, oczywiście o światła dzienne. I nawet nie chodzi o to, że one już tak żółkły, tylko po prostu o to, jak one świecą. Zaraz Wam pokażę. Włączyłem sobie stacyjkę i już Wam pokazuję, o co chodzi z tymi LEDami. O, zobaczcie, jaka się robi dyskoteka. Tu jest w ogóle powinno być pięć, środkowa nie świeci. To może być do końca widoczne, bo wiadomo, w kamerze to wszystko rozumiem, no ale to taką, taką dyskotekę to chyba widzicie. A te dwa kurczę migają. No to jest oczywiście nienaprawialne, nierozbierane, żadne takie rzeczy się nie będę bawił. Chyba że wy się takie coś bawicie, że rozbieracie, naprawiacie takie światła dzienne. Nie, nie. I tu jest tak samo. Z pięciu środkowy nie świeci. Także LEDy są już do wymiany. Co prawda tutaj są zwykłe żarówki H siedem, więc nie wiem, czy do końca to ma sens. No ale właścicielka chce, w razie czego jakbym na przykład zapomniała włączyć, żeby przypadkiem nie dostać mandatu, więc będę wymieniał te LEDy. Przy okazji pokażę co, jak, gdzie podłączyć. Dalej, to sobie włączę. To tu mamy olej, no to już tutaj jakby jest ogarnięty. Przy okazji to jest ta Astra, która była na kanale, taki miała ala remont, remont, może bardziej uszczelnienie silnika. Od tego momentu jest przejechane trzydzieści tysięcy kilometrów. Póki co fajnie jeździ, silnik śmiga, ma super moc. Naprawdę jeden sześć w tej budzie robi niezłą robotę i e, oczywiście nie ma problemu z żadnym jakimś spalaniem oleju czy czymś takim. No jakieś wycieki tam są, ale to jest Opel, więc e, wiadomo, e, to się chyba już nie da po prostu uniknąć, choć głównie teraz to się ze skrzyni zaczęło pocić, widzę. No robi to już swój przebieg, auto ma prawie dwieście sześćdziesiąt tysięcy. E, klapa tylna, właśnie, klapa tylna. Tylna, już wam pokazuję, o co chodzi z klapą tylną. Z klapą tylną chodzi o to, że o, że się nie otwiera z centralnego zamka, tylko muszę ją otworzyć kluczykiem. O, w ten sposób. A, a wina główna leży oczywiście tutaj. E, myślę, że wielu właścicieli Opli ma z tym problem, no nie tylko Opli. E, tutaj już po prostu, no kiedyś tak na szybko, wiecie, coś lutowałem, ale wiadomo, jaki jest tego efekt, po prostu puszczałem kable, także uff, duże wyzwanie, żeby to wymienić. E, no bo to się trzeba naprawdę namęczyć, bo te kable to są bardzo krótkie, nie można sobie po prostu ich wyciągnąć, dolutować, obciąć i dolutować i schować. To zbyt krótkie, tu nie ma żadnego zapasu materiału, mm, trzeba po prostu to wszystko rozbierać. Szyby tylne to jest taka prozaiczna rzecz. Pani mówi, że bardzo ciężko, po prostu nikt ich nigdy nie używał. Tutaj nie ma żadnego problemu, bo tu są oczywiście szyby na korbki, więc nie ma żadnego problemu. E, po prostu, jak widać, nie ma problemu, szyby się opuszczają, podnoszą, tylko po prostu no, nikt <laughs> nie siedzi, ich nie opuszcza i pani stwierdziła, że chce je po prostu sobie opuścić. No i bardzo ciężko idą, więc jedyne co, co mi przychodzi do głowy, to po prostu ja parę razy pojeździć i być może, bo tu mamy taką uszczelkę flokową, tak to nazwać. Myślę, że może, może ewentualnie z, z, z silikon, ale to taki, wiecie, że wazelina bardziej taka, taki, taki szpreju, nie taki kurczę silikon budowlany. Może to jakoś troszkę natłuści to.
Eee, hamulce, żeby przejrzeć, no to jakby sprawa normalna, zobaczyć. Mm, ale to myślę, że problemu to wszystko było zapewne zrobione, bardziej chodziło o przód. Wiadomo, zobaczcie, w jakim stanie są tarcze i klocki. I ja od siebie e, też powiedziałem, że na pewno sprawdzę konserwację, bo ten samochód był regularnie konserwowany i sprawdzę, jak wygląda. Jeżeli coś trzeba będzie, to uzupełnię. To zobaczymy w przyszłości. Ale znalazłem też jeszcze jedną rzecz i to wam pokażę teraz. Auto uruchomię. Sobie Astrę. O, teraz chodzi na ssaniu, bo ona jest kompletnie zimna. Ale tak stwierdziłem, że coś tu po prostu popierduje. Ewidentnie, nie wiem, czy to będziecie słyszeli, ale coś pierdzi z tłumików. I tak sobie zajrzałem pod maszynę. No trochę jest do oleju, bo wiadomo, wymieniałem olej. Nie ma to jak sobie rączkę, zobaczcie, bo to budu. Gdzie tu może być? Tutaj mamy jakby tą rurę, wszystko fajnie. I tu włożyłem rękę, ewidentnie pierdzi. Przed, e, czyli na łączniku elastycznym. Do tego oczywiście wiadomo, filtr powietrza i filtr kabinowy. No, filtr powietrza to już sobie rozpnąłem i zaraz go sobie sprawdzimy. Kabinówka po tylu kilometrach to na pewno będzie do wymiany, to już mam zamówione. O, zresztą. O, sobie. O. O. Tak wygląda, więc myślę, że warto go wymienić. Słuchajcie, on kosztuje około dwadzieścia trzy złote. dwadzieścia, ten kabinówka jest trochę droższa, tak łącznie to tak niecałe pięćdziesiąt złotych kosztują dwa filtry. Eee, pięćdziesiąt złotych kosztują dwa filtry do tego samochodu. Znajdźcie mi auto tańsze i po prostu e, bardziej przyjemne i w obsłudze, bo sami mu to zrobicie, to na moim kanale możecie znaleźć. Jeżeli zastanawiacie się, czy taką Astrę sobie kupić, słuchajcie, to jest najlepszy samochód. To jest najlepszy Opel wszechczasów, taka jest moja opinia. E, to jest najlepsze auto na pierwsze auto, to jest najlepsze auto na dojazd do pracy, to jest najlepsze auto, w ogóle najlepsze auto. Najtańsze, najprostsze, mnóstwo rzeczy można tu zrobić samemu, jeżeli tylko ma się trochę smykałki do naprawy, to jest po prostu super samochód. Według mnie to był najlepszy Opel wszechczasów i mimo, że kocham kadety, bo uważam, że kadet był świetnym autem, a Astra jedynka była taka średnia, to jest najlepsze. Potem już było tylko gorzej. A w te nowe Ople to w ogóle szkoda e, gadać. E, po prostu warto, naprawdę warto trzymać te samochody, bo <laughs> nie zbankrutujecie mając takie auto, bo to, to się nie da po prostu. A więc sobie wszystko e, rozkmiliłem, że tak, tutaj mamy po prostu zasilanie, już mniej więcej widzę, co jest gdzie połączone. Oczywiście jest podłączone tutaj do skrzynki bezpieczników. Zobaczcie, jakie eleganckie dojście, tu ma się po prostu wszystko. Tu mamy zasilanie tego ustrojstwa, tu mam podpiętą masę, a tu mamy biały kabelek, który jest podpięty tam do światła pozycyjnego, bo Astra ma <laughs> chyba po prostu jeszcze takich zamkniętych reflektorów na wtyczki do końca, tylko mamy zwykłą lampkę. Tutaj wkładamy i sobie wymieniamy. Jest genialny po prostu samochód. I tu mamy po prostu wiązkę, która gdzieś tam idzie i jest to wszystko razem skręcone. Także przede wszystkim muszę teraz zdemontować fizycznie te reflektory, reflektory, no, światła dzienne, wywalić to wszystko i sobie to wszystko ładnie już polutować. Nawet mam kable na wierzchu, więc w ogóle będzie super. Udało mi się to zdemontować. Najwięcej problemu miałem tutaj z obróceniem tego, ale Wiadomo, troszkę rdza wyświeciło, jak widzicie, tu powinno być pięć LEDów świecących, no to środkowe tutaj nie świeci, tu mryga, no nieważne, to już leci. Yy, tak samo przewody, tutaj te wtyczki, to już mi się udało odmontować. No i takie tutaj dziury zostały niestety. To ja tego nie wycinałem, wiecie, to już tak było, jak to auto powiedzmy poznałem. Tu mam oczywiście te przewody, kable, to sobie wszystko teraz wyciągnę tutaj do góry. Wspólnie tutaj poszukamy. Gdzie tu idą te kable? Tutaj idą te kable. Coś tam jeszcze je trzyma. Tu mam te kable. O. To muszą być te kable, ale coś się tu jeszcze trzyma. Dobra, zobaczymy sobie od dołu. Jakaś pewnie musi być gdzieś jeszcze gdzieś trytytka. A tutaj takie coś jest. Oj. A. Tu jest, to jest pewnie automat od tych świateł. O, o, dobra. I tak do wywalenia. O, i tam był przykręcony do tej śrubki. Czyli tam muszę sobie to... Oj, czy ja to odkręcę? Tą śrubkę. No ale dobra. To nie jest ważne. Czy to jest pewnie automat do tych świateł? Tak to wyglądało. Tu idą kable. Czyli to można sobie tam do góry już chyba luźno będę mógł wyciągnąć. No w sumie automat jest dobry jeszcze, ale po co? I tak zawsze jak się kupuje takie światła, sobie tutaj poświecimy, to i tak zawsze automat jest. Jedną ręką to się robi do bani, wam powiem. Tu sobie mogę oprzeć. Chyba sobie jedną ręką nie poradzę. Na szczęście, zobacz, a, zobaczcie, jaki to jest fantastyczny samochód. Tu po prostu no nie ma problemu, żeby coś przełożyć. O, i widzicie, tutaj miałem było rozdzielenie, ten biały kabelek to idzie do pozycji. Biały kabelek idzie do pozycji. A ja to wszystko wycinam, tylko sobie robię tutaj, zostawiam zasilenie, zasilanie plus po stacyjce do pozycji, ten kabel sobie zostawię i masę. Bo światła, które będę, będę montować, też oczywiście tak samo podłączę, one mają jakby w sobie już budowane automaty, także to mi będzie niepotrzebne, tylko sobie tutaj te kabelki przeciągnę. A jakie światła będę montował? Tak, włoskie, magnety Marelli. E, powiem Wam, że zakładam te światła, dlatego że przetestowałem je sam własnoręcznie. Możecie zobaczyć film z montażu takich świateł na przykładzie Renault Laguny. I e, powiem Wam, że tu mamy takie mocowania, zobaczymy, co z tego wykorzystamy, bo tu sytuacja jest, to jest nasadki na koniec, więc to e, najmniej jest nam w tej chwili potrzebne. Sobie delikatnie odłożę na bok. I tu mamy same, same te lampiszcza. Takie lampiszcza sobie tutaj do tej Astry jakoś założymy, zobaczymy, e, jak to będzie pasowało. No to wiadomo, instrukcja, jakieś tam śrubki dostajemy w zestawie, a raczej bezużyteczne. Instrukcja, jak odłączyć jest, dokładnie co do czego. No i tu mamy też trzy kable, prawda? Minus, plus i biały do pozycji. Dlaczego takie światła? Dlatego, że po prostu, kurczę, fajnie świecą, wam powiem. Sam, sam je przetestowałem. Fajnie, mocno przede wszystkim świecą i są w racjonalnej cenie. Oczywiście same LEDy pochodzą z Chin, ale wyrób jest made in Europe. Nie wiem, gdzie to robią, czy to robią we Włoszech, czy gdzieś to tam robią, nieważne. Może po prostu składają, zalewają takie chińskie LEDy tutaj i kurczę, to jest takie solidne. Ja wam powiem, że to jest takie solidne. Może te kable trochę są cieniutkie, ale ta lampa sama sobie, sobie jest solidna. Zobaczymy, jak długo to pojeździ. Na razie śmigają. Oczywiście jedyne wyzwanie to będzie tutaj to umieścić w tej, w tym zderzaku już zmodyfikowanym, no ale no trudno, no jakoś trzeba sobie poradzić. No i co? Tak sobie to wymyśliłem, słuchajcie. Najpierw zrobiłem taką, znalazłem kawałek czarnego plastiku, taką zaślepkę. Yy, tutaj dam takie wkręciki, trochę to zmodyfikowałem, tu dam wkręty, patrzyłem, no okej, to będzie według mnie wyglądało. Potem muszę tylko troszeczkę to jeszcze tutaj podkleić, ale trzyma to się naprawdę mocno. Nie ma, nie ma problemu, wcześniej trzymało się na dwa wkręty, teraz będzie na trzy wkręty. Myślę, że będzie tak. Tutaj sobie teraz z tej strony właśnie przychodzę. Tu też mamy taką japę, także tak samo sobie tutaj, prawda, zrobiłem taką zaślepkę. Troszkę bardziej przesunę w tą stronę, bo jednak jest zawsze najlepiej, żeby te LEDy były bardziej na zewnątrz. Mam tutaj już założone. O, z tej strony. Tak samo z tej strony. No troszkę trzeba było wkrętu dać, wiadomo, tutaj też to chwyciłem na taki mały wkręcik, żeby nie latało. No jakoś trzeba było to, ale myślę, że wiecie co? To jest ukryte pod zderzakiem, więc jak ktoś tak stanie, będzie patrzył, to w ogóle tego nie, wkrętów nie będzie widać, będzie widać, że jest czarne, więc na pewno fajnie to wygląda, według mnie fajnie, no, no, no tak jak można zrobić, prawda, no bo co, no, no chyba jedyną alternatywą to było teraz kupienie zderzaka nowego. Eee, tu już sobie tak, przeciągnąłem sobie kabelki, teraz wam pokażę jak. Od każdej lampy mamy jeden kabel, ale są dwa takie same kable, także to jest bardzo fajne, są właśnie w tych włoskich światłach, że one są bardzo, bardzo długie, oczywiście mi takie długie są niepotrzebne, ale zależy jaki macie samochód, jak macie jakieś większe auto, nie ma problemu, nawet do busa by chyba starczyły. I tutaj sobie tą wnęką tam przesunąłem, tu mi z boku wychodzą, no. Także myślę, że sobie poradzę. Tu mam te stare kable, plus i masę i biały kabel. No i tak naprawdę to muszę teraz te trzy kable zlutować z tymi, najpierw sobie zmostkować, mm, bo tutaj trzeba będzie prawda zmostkować. To tutaj są te kable. O, tu mam trzy i tu mam drugie trzy, ale to oczywiście one są za długie, więc ja muszę to, to w ogóle nie będę korzystał z tych zaróbek oryginalnych, tylko to sobie skrócę. Tutaj wiadomo, biały z białym, czerwony z czerwonym, czarny z czarnym i potem już do e, samochodu. No i trzymajcie kciuki, żeby to e, działało. Ja oczywiście będę korzystał z tych e, przewodów, które miałem, ale jeżeli e, byście tutaj nie mieli, no to oczywiście tak jak pokazywałem, do światełka pozycyjnego tam, gdzie jest zasilanie, podłączymy sobie ten, podciągnę sobie jakiś kabelek biały, masę, no to już gdziekolwiek znajdziecie, nawet od biedy możecie nawet do akumulatora i plus, no to najlepiej, myślę, że tutaj w przypadku Astry dwójki, wam pokazuję, tu mamy tą skrzynkę, tu mamy przekaźniki, pod przekaźnik pompy paliwa się podpiąć, to jest sprawdzona metoda. Ok, coś tam widać, coś tam widać. Słuchajcie, tak jak widzicie, tu już mam przewody. To są te przewody od strony lamp. Najpierw sobie od każdego ściągam izolację.
Tak uczciwie ściągam. Yy, tu miałem teraz tak. Tu miałem teraz tak. Co będzie teraz? Tu mam te, tu mam. To jest ten biały przewód, który był od e, światła pozycyjnego. On sobie tam leży. Tu mamy plus po stacyjce. Czyli kiedy włączycie stacyjkę, bo to światła muszą, jeżeli nie wiecie, to przypominam, światła muszą działać tak, że kiedy włączacie stacyjkę, włączają wam się światła dzienne, włączacie światła już pozycyjne, światła dzienne gasną, załączają się pozycje, dalej załączają wam się światła mijania yy, i tak dalej. Czyli mamy te trzy najważniejsze kable, nic więcej nie potrzeba. Tu już bezpiecznik ekstra jest założony, więc jeżeli chcecie, możecie sobie założyć bezpiecznik ekstra. W przypadku L E D-ów to myślę, że to nie jest takie do końca potrzebne. Można jakieś dać tutaj, prawda, jeszcze mm, wtyczki, czy coś, czy gniazdka. No tutaj nie miałem tego w zestawie. Eee, nie mam takiej chyba tutaj też do końca potrzeby, w razie czego w razie jest tutaj bezpiecznik, więc w razie czego mogę sobie bezpiecznikiem rozłączyć i wtedy nie mamy zasilania na pewno na L E D-ach, gdyby była jakaś taka nagła y, potrzeba, żeby to y, zrobić. Słuchajcie, w przypadku takich rzeczy, kiedy lutujemy kable, które tniemy, dobrze jest się zaopatrzyć jednak w rurkę termokurczliwą. Ja sobie trzy takie kawałki rurki odetnę. Robię bez rękawiczek, więc oczywiście ręce już brudne, ale powiem wam, że przy elektryce to jakoś tak w tych rękawiczkach to nie idzie ta robota. Także o, sobie takie trzy rurki termokurczliwe przygotowałem. Jedna oczywiście będzie tutaj z tej strony, czyli na tą, od tej strony. Ja sobie ją tam opuszczę. Druga będzie tutaj, tu mam trochę, muszę sobie jeszcze trochę odizolować. Taka zabawa. Także ogólnie przy tej Astrze to sama zabawa z elektryką. Dobra. Tu sobie nałożyłem, to już jest takie. Tu sobie nałożyłem. No. Teraz patrzę, żeby mi to nigdzie nie kolidowało, ale chyba nie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Tak, to sobie wszystko powinienem już przyciągnąć. Dobra, słuchajcie, oczywiście wiadomo, wszystko razem kolorami. Dlatego najlepiej jest zawsze utrzymywać te same standardy kolorów, żeby łatwiej móc... O, te kable to się tam same chcą plątać. Takie chętne. Czarny do czarnego. Jeden. Drugi. I tu mamy trzeci. O. No i oczywiście ten biały, tutaj gdzieś mamy ten biały, nasz biały przewód. Biały z białymi.
Ok, słuchajcie, teraz zanim to oczywiście finalnie wszystko poteguję, polutuję i tak dalej, to trzeba przeprowadzić jednak test, bo to nigdy nie wiadomo. Można się samemu pomylić, może być coś źle zrobione, na przykład wykonane, no wszystko jest możliwe. Stacyjkę, jak widzicie, lampki świecą. No to sobie teraz włączymy światło pozycyjne, zobaczymy. Światło pozycyjne włączone. Lampki nam zgasły. O, przy okazji odkryłem, że tutaj chyba jest przepalona żarówka. Cyk. Tutaj się świeci. A tutaj by trzeba będzie żaróweczkę wymienić. No widzicie, jak dobrze czasem coś zrobić przy samochodzie. No dobra, i teraz znowu. Tak samo ewentualnie, oczywiście jeszcze próba świateł mijania. Światło mijania. Nie świeci się, nie świeci, światło mijania się świecą. Proszę bardzo. Wyłączamy światła. Wszystkie. Mamy zero, mamy włączoną stacyjkę. Ledzik nam się świeci, to myślę, że już widać. Wyłączamy sobie stacyjkę w asterce i wszystko nam zgasło. Także, o, muszę pamiętać, żeby zmienić tą pozycję. Także jak widzieliście, wszystko nam bangla, więc możemy się wziąć za lutowanko. Oczywiście pamiętajcie, że gdy lutujecie, żebyście mieli wyłączony prąd. Nie musimy tutaj demontować klemy z akumulatora, dlatego że mamy tutaj plus po stacyjce, więc jeżeli wszystko w waszym samochodzie działa prawidłowo, to takiej potrzeby nie ma. Słuchajcie, jakby co, też nie zostawiajcie kabli na skrętkę. Ja tego nienawidzę, ja widzę takie operacje, to po prostu mi się nóż w kieszeni otwiera. Nie no, to trzeba polutować. Słuchajcie, to nie ma żartów, bo wystarczy, że wam się taki plus gdzieś omsknie, rozkręci i zwara gotowa. To jednak trzeba polutować, to nie ma żartów. Normalną, zwykłą lutownicą spokojnie sobie to polutujemy. Gdy zalejecie z tym cyną, macie pewność, że takie coś wam się po prostu no, nie rozplącze, no nie ma opcji. Jeżeli macie rurki termokurczliwe, słuchajcie, skończyliście lutować, nie? Od razu ich nie nakładajcie, poczekajcie chwilę, pochuchajcie, dlatego że jak zaczniecie je za szybko nakładać, to po prostu temperatura jeszcze z, z cyny skurczy wam wejście tej rurki i już jej nie nałożycie.
Czyli że właściwie jest wszystko skończone. Oczywiście teraz jeszcze to jakoś trzeba ładnie tam <clears throat> zabezpieczyć, owinąć. No to ja bym tutaj za bardzo nic, wiecie co, nie wymyślał. Myślę, że tutaj przy samym wyjściu, jak mamy te dwa kable, w przypadku jak ma się właśnie takie dwa kable, dobrze by one nie latały, nie pętały się, więc akurat taka mała trytytka to jest świetna rzecz. Do przewodów sobie ją tutaj ścisnąć. Oczywiście dobrze byłoby tą końcówkę sobie pozbyć się. No i tu mamy same nasze przewody. Te przewody to sobie po prostu owinę taśmą. No dobra, i już finalnie montujemy nasze lampy. Dobrze by było zwrócić uwagę, żeby napisy były nieodwrotnie. Jedno wkręt, teraz drugi. O, i uciekł. A, tak to jest. No chodź tu. Pasuje? Pasuje. Nie, ja pewien, że to wszystko pasuje, że tutaj, mimo że włoskie, to jednak jakoś to jest obliczone. Na poziomie yy, Magneti Marelli. Najważniejsze jest oczywiście jest homologacja wypis-, wypisana, więc w razie czego, w jakiej razie RAM R L, czyli Road Lights. Słuchajcie, to też jest w dzisiejszych czasach, wiecie, policja szuka już no, wszelkich pretekstów, żeby po prostu zarobić. Także jakby co, mamy legalne światełka. Słuchajcie, wszystko jest założone. No i co? O, ostateczny test robimy. Mam nadzieję, że nic nie zepsułem. Włączymy sobie tylko stacyjkę. Mamy kluczyki. Dobra, stacyjeczka włączona. Palą, a już widzę, że się palą. Jedne i drugie. A, fajnie dają. Naprawdę mocno. Słuchajcie, naprawdę mocne, dobre światła dzienne w rozsądnej cenie. Jeszcze oczywiście test pozycji. Zgasło, zgasło. Super. Dobra. Czyli tą etap mamy za sobą. Ale chociaż to jeszcze nie koniec robót przy Astrze.